I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh.
Nie przestraszcie się, tak wygląda osoba przeziębiona. Cześć moi drodzy, witam Was w ostatnim vlogmasie na moim kanale. Widzicie, do czego musiało dojść, żebym stwierdziła stop. Musiałam się rozchorować, ale stwierdziłam, że nie będę dalej kontynuować vlogmasu i jakby dawać sobie nadziei na to, że będzie lepiej i będę nagrywać i Wam też dawać nadziei, że jak tylko się poczuję lepiej, to będę nagrywać. No bo nie oszukujmy się, okej, jest to tylko zwykłe przeziębienie, jest to tylko zwykłe przeziębienie, ale nie czuję się najlepiej, tym bardziej, że to nie jest już takie przeziębienie, jak było kiedyś, że wiecie, poleżałam sobie pod kocem przy filmie z herbatką, tylko teraz mam dziecko, więc ja nie mogę chorować. Tak mama mi właśnie ostatnio uświadomiła, Kinga, ale mamy nie chorują. Mówię, jak to mamy nie chorują? Więc, więc y, ostatnie dni są bardzo nudne, wiecie, to jest inhalowanie się, y, odciąganie smarków, y, podawanie syropku i to jest takie, wiecie, no nie ma za bardzo co nagrywać. Chciałam też bardzo udekorować tę sypialnię, specjalnie czekałam z tym do właśnie nagrywania vlogmasu. Chciałam bardzo to na vlogmasie pokazać. W tym czasie moja mama zdążyła ubrać choinkę sobie, zdążyła ubrać choinkę tutaj na górze nam, to Wam pokażę na przebitkach. A ja wciąż czekałam i czekałam z dekorowaniem sypialni, bo mówiłam, mamo, spokojnie, ja po prostu chcę to nagrać. I chyba nadszedł ten moment, że ja dzisiaj ubiorę tę choinkę, coś Wam tam ponagrywam, to też może nie za dużo. No i tak to będzie wyglądało. No i jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, z racji, że tak jak mówię, postanowiłam już, nie będę siebie oszukiwać, że coś jeszcze nagram, bo może lepiej właśnie, żebym się faktycznie na spokojnie wyleczyła, wykurowała, odpoczęła. No to stwierdziłam, że otworzymy sobie razem kalendarze adwentowe już do samego końca. Ech, no szkoda, jest który dzisiaj? Nagrywam to dwudziestego grudnia i tak nie jest źle, naprawdę dosyć długo pociągnęłam tego vlogmasaż. Nie spodziewałam się, że, że uda mi się aż tyle ponagrywać, sądząc o fakcie, że wiecie, no mam dziecko, które też gdzieś tam zabiera sporo czasu. Eee, ale dobra, to co, otworzymy sobie te kalendarze do końca. Pokażę Wam jeszcze, co było w dniu dziewiętnastym i lecimy z kolejnymi dniami. Widzicie, co się tu dzieje? Widzicie? Dobra, więc w dniu dziewiętnastym, wczoraj nie nagrywałam vlogmasu, wczoraj w kalendarzu adwentowym miałam, w Mixit była, e, było takie musli, pokażę Wam na przebitce, ponieważ już zjadłam. Natomiast w kalendarzu Zalando Uwaga! W kalendarzu Zalando wartościowy prezent, ponieważ jest to Foreo Luna Mini dwa, czyli taka szczoteczka soniczna do oczyszczania twarzy, do masażu twarzy. No i to jest, tak jak mówię, wartościowy prezent, ponieważ taka szczoteczka soniczna kosztuje około pięćset złotych, więc naprawdę pod tym, no chodź tu, pod tym kątem ten kalendarz adwentowy bardzo opłacało się kupić. Ja nigdy nie miałam parcia na tę Foreo szczoteczkę, ale skoro jest, to, to spoczko. Ehm, dobra, to co? Otwieramy. Może najpierw Zalando? <laughs> O, smutno, smutno, smutno. W szufladce numer dwadzieścia mamy taki spray do twarzy z aloesem, ziołami oraz wodą różaną. W szufladce numer dwadzieścia jeden mamy prawdopodobnie odżywkę do włosów. W szufladce numer dwadzieścia dwa mamy taki olejek, to jest prawdopodobnie olejek do zmywania makijażu. W szufladce dwadzieścia trzy mamy czarny eyeliner z marki Kiko. W ostatniej szufladce kalendarza z Zalando mamy bogaty krem do twarzy Augustinus Bader o pojemności piętnaście mililitrów i taką pojemność kupicie w Douglasie za trzysta dziewięćdziesiąt dwa złote. To teraz ulubiony kalendarz mojej córki, czyli Mixit. Dwudziestka. <coughs> W dwudziestce mamy taki miks. W pudełeczku dwadzieścia jeden mamy taką mixitkę. W pudełeczku dwadzieścia dwa musli. W pudełeczku dwadzieścia trzy taka urocza mini czekoladka. A w ostatnim pudełeczku mamy świąteczną mieszankę, magnes oraz zawieszkę na choinkę. Kurde, to światło sprawia takie wrażenie, że chyba nie wyglądam tak źle. Boję się, że jak będę to montować, to się przerażę, ale dobra. Wy już chyba przyzwyczailiście się na moim kanale, że ja y, nie pokazuję na siłę tego, jak pięknie wyglądam, na siłę się nie maluję, jeżeli tego nie potrzebuję. Y, po prostu wiecie, no jakby ja pokazuję, jak jest i myślę, że moi widzowie są do tego przyzwyczajeni. To jest zabawne, bo ja po prostu lubię, nie lubię, jak wiecie, pierdzielić i, i oszukiwać, nie? I robić y, sztucznie cudownego życia na YouTubie. I często nawet kiedy mojej mamie pokazuję jakieś fragmenty vloga, czy daję jej właśnie do obejrzenia, to jest: Kinga, nie wrzucaj tego, nie wrzucaj tego, że masz bałagan, nie wrzucaj tego, że tak, nie wrzucaj tego, że tak, po co to wrzucasz? No a właśnie, kurde, po co mam, wiecie, udawać, nie? Zrobiłam sobie właśnie zimową herbatkę. Chciało mi się o dziwo. Jeżeli jeszcze nie znacie, to Richmond Spicy Cinnamon to jest najlepsza herbata na jesień, zimę ever. Naprawdę. Miejcie to na uwadze, że kiedyś taka youtuberka, wiejska youtuberka, Kinga Klimczak-Cebula wam to powiedziała. Serio, ona co prawda nie jest tanią herbatą, ale jest warta swojej ceny, bo jest przepyszna. Mm.
Do niej wystarczy, że dodacie miodu, pomarańczy, jakieś ewentualnie dodatki, które lubicie. Miód przede wszystkim robi tutaj naprawdę robotę i jakiś cytrus. I jak dacie jeszcze ewentualnie soczek taki z malin domowy, magia, naprawdę, także pycha, potrzebowałam tej herbatki. Miałam Wam ogólnie powiedzieć o tym, że a, mój tata wziął mi Glorię, także w końcu mogę zrobić coś dla siebie. No i wiecie, jak to wyszło? Tata wziął Glorię, ja sobie zdążyłam tutaj coś poogarniać i zaraz z nią przyszedł. Okazało się, że jest śpiąca, więc yy, położyłam ją na drzemkę. Piję sobie teraz herbatkę, będę jadła obiad, coś pooglądam. Nie będzie to świąteczny film, a oglądam, uwaga, uwaga, Czarodzieje z Waverly Place. Zaczęłam to oglądać jakoś już jesienią, taki powrót do przeszłości. Kochałam te seriale, serio, i ja teraz mam wrażenie, że ja jestem dalej takim dzieciakiem, bo kocham te seriale disneyowskie, mogłabym je oglądać w kółko i w kółko. Hannah Montana już skończyłam, <laughs> jak tylko Disney Plus wyszedł. Teraz właśnie Czarodzieje. Mm, także oglądam, jem, a później będziemy ubierać choinkę. Chciałam ją ubrać od razu, jak tata wziął Glorię, ale wyszło jak wyszło. O, teraz widać, jak źle wyglądam. Dobra, piję herbatę, jem i widzimy się później. Nadszedł w końcu ten wyczekiwany przeze mnie moment, czyli dekorowanie sypialni. I ja tak właśnie mówię o tym dekorowaniu, jakby to nie wiadomo co było, ale nie leciałam w nie wiadomo jakie ozdoby. Z tego względu, że to jest taki nasz tymczasowy pokój tutaj, a dopiero jak Gloria będzie miała swój własny pokój, to wtedy coś już będę kombinowała, żeby zrobić to naprawdę tak dużo fajniej. Póki co tutaj no, stwierdziłam, że pójdę właśnie w coś takiego innego, nie w czerwień, nie w złoto, a pójdę tutaj w róż. Już w ostatnim vlogmasie mogliście słyszeć o tym, e, kiedy mówiłam, że szukam różowych bombek i nie mogłam ich znaleźć, więc tutaj mam taki piękny komplet bombek. Tak one się prezentują. Te bombki ogarnęła mi moja mama, jak i również tę prześliczną choinkę, to jest żywa choinka, pokażę Wam ją z bliska. Przecudna jest ta choinka, więc mam właśnie tę choinkę, mam bombki, mam też te ważki, e, które kupiłam ostatnio w Auchan, one będą super e, pasowały do tych bombek, a lampki mam z zeszłego roku, więc tak mam zamiar to udekorować, ewentualnie zobaczymy, co tutaj jeszcze dodam do tego, bo myślałam o jakichś mini kokardach różowych, ale to zobaczymy, ewentualnie jak mi będzie czegoś brakowało, to mama jeszcze z kwiaciarni to może mi coś przywiezie. Stwierdziłam, że pójdę w kolor różowy, ponieważ chciałam to zrobić na taki, wiecie, jak taką choinkę do pokoju dziecięcego. Już w zeszłym roku miałam taką wizję, że jak będziemy w swoim domu, to właśnie Gloria będzie miała różową choinkę u siebie w pokoju, w sensie ubraną na różowo. A już są tutaj dodatki w kolorze różu, mamy różowe zasłony, mama też ostatnio kupiła takie duże bombki, takie z misia, które stwierdziła, że powiesi na oknie. Zaraz będziecie mogli na przebitkach zobaczyć, jak to przepięknie wygląda. Więc mam właśnie, do tego będzie dodatkowo choinka i mam jeszcze takiego skrzata. To jest skrzat, którego kupiłam w Sinsayu. Rozwijam lampki, to jest w ogóle zarąbisty patent, żeby co roku nie przeklinać, że są lampki poplątane, więc ja nie jestem z tych osób, które przeklinają na lampki, bo zawsze je sobie tak fajnie tutaj zaplątuję na karton i to jest naprawdę zarąbisty sposób, więc rozplątuję i zaczynamy w końcu dekorowanie.
Decorated in town. Among all the tinsel and lights, I'm strolling around, just wondering where you have gone to. Are you just around the corner or in Kathmandu? And whether or not you're with somebody.
Taka piękna, ale nie naprawdę.
Ładna? Taka słodziutka, co?
Zarąbista. I teraz już nie ma jej co nabłyszczać, bo ona fajnie wygląda tak jak teraz.
Tak, tak, tak.
Fajna, nie?
<laughs> Gloria nie widzi choinki.
Lorusia. Ale więcej też tych bombek jeszcze, nie?
Więcej, mam tu jeszcze te bombki, no.
No. Nie, nawet wiesz co? Możesz je po prostu nawet tak powtykać. Wiesz, o co chodzi.
Właśnie, no ja je robię tak, żeby one tak bardziej sterczały, żeby nie wisiały, tylko...
Ale jak niektóre wetchniesz, też będzie fajnie.
Też będzie fajnie, to prawda.
Super. Nie, no, no i powiem Ci, że te bombki niestety bardzo do tej choinki pasują.
Prześliczna. Tak, to prawda.
Nie? Super.
W ogóle ja wam nie pokazywałam, to jest bardzo fajny patent z tymi bombkami, ponieważ one są, tu akurat macie związane trzy w jeden. One są posplątywane w taki drucik, więc bardzo fajnie, bo można je założyć tak, jak się podoba i, i jest ekstra.
A poza tym są szklane też.
Tak, i szklane bombeczki, dokładnie. Mega.
Ale szklane tylko, że są takie dosyć grube. To nie jest takie, takie szkło, które...
Tak, tak. Bo w ogóle to jest takie szkło, że, że wydaje się, jakby był plastik na samym początku, bo jest taki konkret, ale faktycznie, no, bardzo ładnie wygląda. No i te ważki? Ważki uważam, że faktycznie dodają uroku.
Still I wish you the merriest Christmas. I hope it will be all that you dream. I have nothing but love for you. You can trust that to be true. Yeah, I wish you the merriest Christmas of all. I built myself a new life from the ground up.
Tak prezentuje się ubrana choinka. Śmiało mogę stwierdzić, że tak właśnie ją sobie wyobrażałam. Nieskromnie powiem, że to jest moja wyśniona choinka właśnie. Jest prześliczna. Obok postawiłam laleczkę, to jest lalka Meto personalizowana. Myślę, że ona tutaj idealnie pasuje kolorystycznie. No i tu już obok może mniej świątecznie, ale jest organizer i woda do przewijania małej, ale wiadomo, to jest taki niezbędnik, który tutaj musi być. No i jak tak sobie stoję naprzeciwko tej choinki, to podoba mi się ten widok, naprawdę jest cudnie. I pierwszy raz Gloria będzie mogła spać przy odpalonej choince i to jest właśnie takie urocze. A zaraz pod komodą postawiłam tego skrzata z Sinsaya. W sumie nie mam na niego miejsca, więc tymczasowo będzie stał sobie tutaj.
A beautiful wife to Kids and a dog pup. Still, sometimes I wonder if you're near or off yonder, though I couldn't tell you why. But wherever you are, near or far, outside my door or in some airport bar, I still wish you.
Piękne to tło za mną, prawda? Nie mówię tu o światełkach. Zaraz to będę sprzątać. Po co ja się tłumaczę w ogóle? To jest właśnie mój podstawowy błąd, że ja się wiecznie tłumaczę, w ogóle nie mając, nie musi, nie musząc się tłumaczyć, bo po co, nie? Ja pierdzielę, masakra. To, to jest właśnie rzecz, której się wciąż uczę. Mm, muszę Wam coś pokazać, bo mimo że ja się nie chcę pokazać już totalnie w ogóle nikomu, bo jest tragedia, to chcę Wam coś pokazać, ponieważ moja obserwatorka robi przepiękne rzeczy. Już nieraz mogliście to widzieć u mnie na Instagramie czy na YouTubie. E, sama szyję, może już Wam coś tutaj to podpowiada. E, tak ją znajdziecie na Instagramie, gdzieś tutaj Wam zapiszę, także wbijajcie na Instagrama i obserwujcie. Robi przepiękne rzeczy przez opaski na głowę, po, e, po pościele, więc uwaga. Już Wam pokażę. W ogóle najpierw zobaczcie, jak to wszystko jest pięknie zapakowane, z dbałością o każdy szczegół. E, I tutaj mamy, proszę bardzo, dodatek, którego nie zamawiałam. <laughs> O Jezu, popatrzcie. Każda rzecz ma naklejkę Merry Christmas, jest takie urocze. Mamy tutaj dodatkowo takie gumeczki do włosów. Na przyszły rok na pewno będą idealne. Nie wiem jak w tym roku, bo jeszcze Glorii nie próbowałam robić żadnych fryzur. Nie chcę jeszcze na tych malusich włoskach nic działać. Dobra. Wzór pościeli sobie wybrałam sama. Mega. Bardzo przyjemna w dotyku. Rozpakowujemy. Okej. Mega. Ja już widzę, że to będzie piękne. O, ho, ho, ho. Tu mamy poszewkę, popatrzcie. Jakie cudo! Właśnie zależało mi na tym, żeby była to, była to jasna pościel, więc mam białą pościel, no i oczywiście świąteczne elementy, czyli zieleń, czerwień, renifery, skarpety, domki z piernika, laski. Jezu, piękna jest ta pościel, więc ja od razu wrzucam ją do prania. Akurat fajnie, bo mam kosz białych rzeczy do wyprania, więc wrzucam ją od razu do prania i zakładam jutro Glorii. Mamo, popatrz!
Śliczna.
Mega, nie?
No, piękna.
Fajna, bo taka nie jest bardzo rażąca, ale i taki jest wzór świąteczny.
No, bardzo ładna.
Śliczna. Teraz już żadne światło mnie nie ratuje. To jest ten moment, że właśnie muszę zakończyć, bo wyglądam tragicznie, więc dziękuję. Tata dalej leci z maratonem soków. Dzisiaj jest burak i marchew?
Seler naciowy, jabłko.
Cytrynka, pomarańcza, miks.
Ale pycha, ojej. Nie chcę nagrywać już dla własnego komfortu psychicznego, po prostu jakoś, wiecie, nie, nie czuję się już dobrze, e, więc e, chciałabym zakończyć ten vlogmas. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście ze mną podczas tego vlogmasu, mimo że kończy się nie tak jak planowałam. E, dziękuję za oglądanie, dziękuję za całe wsparcie, za każdy, każdy miły komentarz. Naprawdę to mega mnie podnosiło na duchu i dodawało skrzydeł. Myślę, że jeszcze może jak będę się dobrze czuła, to nagram coś w Wigilię, bo chciałabym mieć jednak taką pamiątkę. To są jednak nasze pierwsze święta razem, pierwsze święta takie wyjątkowe razem z Glorią. Chciałabym mieć taką pamiątkę, więc trzymajcie kciuki za mnie, za Glorię, żebyśmy były zdrowe. I wy też dbajcie o siebie, bo teraz bardzo dużo osób haru, choru, haruje, tak, haruje też, choruje. Miałam się już nie pokazywać, ale zapomniałam o bardzo ważnej rzeczy. Za mną jest y, świeżo wyprana pościel Glorii, więc ona mi się tak prostuje, robi mi teraz za świąteczne tło. Um, zapomniałam wspomnieć, moi drodzy, skoro jest to ostatni vlogmas i zobaczymy się już po świętach prawdopodobnie, um, to chciałabym życzyć Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze na te święta. Nie wiem, czego mam Wam tak naprawdę ży- życzyć. Czy zdrowia, czy szczęścia, czy pomyślności, czy to nie jest zbyt oklepane? Wiecie, czego chciałabym Wam życzyć? Może pożyczę Wam tego, czego chciałabym życzyć sobie. Zaczynają mi się szklić oczy i mnie zaczynają piec. Nie wiem dlaczego. W ogóle ja nienawidzę składać życzeń i na samą myśl, nie wiem jak Wy, ale ja na samą myśl o dzieleniu się opłatkiem co roku mam po prostu ciary mdłości naraz. Nie lubię, strasznie nie lubię tego momentu dzielenia się opłatkiem. To jest według mnie tak cholernie sztuczne. No, także czego ja chciałabym sobie życzyć? Wewnętrznego spokoju, wiecie? Takiego po prostu wewnętrznego spokoju. Mniej stresu, em, życzliwości wobec, wobec siebie nawzajem, wyrozumiałości, empatii. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze na te święta. Ja nie wiem, dlaczego ja się wzruszam, serio. Ja, nie, to jest jakaś masakra. Po prostu życzę Wam... Mm, nie będę jakby, wiecie, mówić oklepanych życzeń, bo po prostu życzę Wam tego, czego właśnie potrzebujecie. I myślę, że to będą najlepsze życzenia. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za ten vlogmas i widzimy się już niedługo. Teraz już serio. Cześć.